Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Boski tutaj przyuważył ciekawy patent w feldze.
Chujowy.
Chujowy, ale Boski nie będą ci już spuszczać powietrza.
<laughs> Mam, stalu, mam stalówki.
Boskie...
<laughs>
No. Boskiemu spuszczali powietrze koledzy z pracy albo yy, zazdrośni mężowie o swoje żony.
Koledzy z pracy. <laughs> No.
<laughs> I to jest takie rozwiązanie ciekawe. Są felgi do B M W Alpina i wentyl jest umiejscowiony tutaj pod yy, dekielkiem, który zasłania śruby. Założymy. Do dekielka jest kluczyk, także Boski już nie będą...
Bo tak dekielek wydupcą.
Ale bez kluczyka.
Wydupcą.
<laughs> No to już nie bądź taki. Komu by się chciało?
No, są chuje takie.
Boski, dobre rozwiązanie czy nie? Wchodzisz w to?
Weź tu, gdzie?
No w te felgi?
Nie wchodzę w nic.
Nie będą ci już wpuszczać.
Nie ten rozstaw.
Nie ten rozstaw? To kupisz sobie B M K, o.
Ni chuja.
Wypiszcie w komentarzach, jak rozpoznać, czy felgi są oryginalne, czy to są podróbki.
Albo czy ktoś spuszcza ci powietrze.
<laughs> Bo czy ktoś spuszcza ci powietrze tak jak, jak Boskiemu. W tym odcinku to już wszystko i pozdrawiamy.